W dzisiejszym odcinku jest kolejny odcinek z testów i dzisiaj będziemy testować, czy takie farbki, jak mogliście widzieć w miniaturce z Action, to są takie metaliczne farbki wodne. One są z Action za nie wiem ile, ale zobaczymy, jak one się sprawują. Jest tu 6 kolorów. Ja już to testowałam, chciałam zobaczyć, czy w ogóle to one działają tą wodą. Więc mam nalane już do środka, nalaną do środka już wodę. Ten pisak wygląda tak, więc teraz są jeszcze inne kolory. Jak mogliście widzieć na miniaturce, jest jeszcze zamiast fioletowego to jest zielony i pomarańczowy. Więc zaczynamy. Zaczniemy sobie od przygotowania tipsa. Albo najpierw od wszystkich rzeczy, które będą nam potrzebne dzisiaj, czyli cleaner, pilniczek, spadnie właśnie na ziemię, stojak plus. Oglądaliście ostatniego odcinka, to polecam. Top. Top. Ja mam gel z BLD w takim oto kolorze. Zobaczymy, czy to ma w ogóle sens użycia tego do paznokci, bo mi się zdaje, że to może zadziałać, ale zobaczymy. Potrzebne będą też tipsy. Ja mam tą mieszaninę i weźmiemy sobie coś z chmurek. Albo może ten. Dobra, weźmiemy sobie ten. Sprzątam. Mamy. I od jakiegoś czasu używam tej różowej lampy, bo zgubiłam gdzieś kabel w przeprowadzce do tej czarnej i nie wiem, gdzie jest. A że to ma już kabel wbudowany, to mam tą. Przyklejamy na gumę. I bierzemy się za piłowanie.
Zetrę tylko te czarne plamki. Gdy już spiłowałam tego tipsa, to jeszcze sobie tutaj od dołu tak jakby wymiotę wszystkie śmieciuchy. I zaczynamy. Zaczniemy sobie od tego One Step Gel. Wygląda on tak. On się rozdwaja jakby, że jest żel i kolor. Więc idealnie tu by się sprawdził ten właśnie DIY, który jest już na moim kanale. Możecie sobie obejrzeć. Zaczynam malowanie. Maluję jedną warstwą, żeby też nie marnować produktów, bo jest tylko na test. Jest dziś taka fajna cisza. A może w sumie pomaluję dwoma warstwami, zaraz zobaczymy. I leci to do lampy. Wyjmuję z lampy. Przy warstwie wygląda tak. Chyba nałożę drugą, żeby nie było zbyt przezroczyste, żeby było też ciemniejsze, by było widać, jeśli zostanie jakiś pigment z tego. Myślałam, zaraz Wam w sumie powiem, jak chciałam to użyć. Do lampy. Myślałam nad tym, żeby na przykład właśnie dać tu wodę. Raczej użyjemy ogólnie tego fioletowego, tego lub tego. Ciemne kolory, żeby było to widać. Rozwodnić to wodą i teraz gąbeczką to zrobić. Nie wiem, czy to wyjdzie, zaraz to przetestujemy. Raczej nie będę dolewała tu wody, choć może doleję sobie w sumie troszkę. Jest to już po drugiej warstwie. I teraz nałożymy to na tą lepką warstwę, więc tak, one ogólnie są takie mega błyszczące, więc weźmiemy sobie ten pisak i chyba zrobimy sobie ten ciemny fiolet. Zobaczymy, jakby to wyglądało. Więc zakrapię trochę wody i tak to rozmoczymy.
Dobra. Biorę gąbkę. Dobra. I zaczniemy. Trochę to już wyschło, więc... Dobra, nabiorę trochę tego pigmentu i oficjalny test. Sobie to wetrzeć, żeby to był ten taki, wiecie, pigment. Nacieram. Ej. Szczerze, bardzo ładnie się to natarło nawet. Wygląda to jak pigment normalny, taki, wiecie, o co mi chodzi. Teraz jakby na to nałożyć top. Zaraz zobaczymy. Uprzątnę trochę to. I ciekawe, czy odbije się to na topie. Kończy mi się kurczę ten top. Ej, no odbija się to na tym topie, w sensie wiecie, o co mi chodzi, no zbiera ten top tego. Chyba fajnie. Jakby to działało, to naprawdę bardzo fajny tip to jest na tani, no bo macie za 6-7 zł 6 pigmentów, więc wsadzam do lampy i zaraz zobaczymy efekt końcowy. Już wyjmuję. Bardzo ładnie to wygląda, ale jeszcze przetrzymy to cleanerkiem. Już wacik. I nie powinno to się zmyć, no bo jest to pod topem. Wygląda to szczerze przepięknie.
Wygląda to cudownie. Jeśli chcecie więcej odcinków z testowania tych oto farbek metalicznych lub innych kolorów, w sensie tych zielonych lub pomarańczowych, to dajcie łapkę w górę i pamiętajcie o subskrypcji i wpadajcie na moje Vinted, ale przecudnie to wygląda. Widzimy się w kolejnym odcinku.